Siemaneczko w kolejnym odcinku z gry P U B G. Jest to duo wraz z Cynical Cake, aka Łukasz. Zapraszam do oglądania, a jeśli wam się spodoba, zostawcie lajka, suba i komentarz.
Drzewo zobacz, kurwa, za pół życia.
No, ale tłumik już dostałem.
Kurwa, jak mi zlagowało grę. Czy ja mogę na skróty tutaj dojechać? Nie.
W ogóle kurwa... Obejrzałem materiał z T V Gry o Assassin's Creed Mirage.
No.
Wiedziałeś to, że przeportowali Assassin's Creed Mirage na iPhone?
No i?
Zajebiście działa w, w pseudo trzydziestu klatkach na sekundę. Gdzie jeszcze i tak to się kurwa pierdoli im. Się im przycina kurwa.
Pytka.
A zgadnij kurwa, co jest najlepsze.
Pytka. Nie wiem, że to jest gówno, nie gra.
Nie. Nie to, że to jest najgorsza wersja w ogóle z obecnych. Zgadnij cenę.
Chodzi ci o tą cenę na, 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 na komórkę?
Tak.
A w P L N-ach, tak, bo te T V gry pewnie z dwieście złotych.
dwieście pięćdziesiąt.
No super, kto to kupi, kurwa.
<laughs> Ktoś to ku-, kurwa kupił.
Kurwa, ja M cztery znalazłem, miałem S M G. Dobra, nie będzie kamizelki. Wyjeba.
Ale wiesz,
Jakiś srogi, srogi zjeb to kupi, nie?
chuj, że wersja na PlayStation czy P C ta możesz kupić za stówę już.
No.
Wydajmy dwa razy tyle na wersję na, na tele-, telefon, która działa jakby chciała, a nie mogła. Ale oczywiście
No tak. Nie?
yy, działa tylko na iPhone'ie piętnaście i Pro, piętnaście Pro, yy, ten Pro.
No, czyli iPhone'owi fanatycy tylko będą to gówno kupować.
Tak, ci co mają najnowsze iPhony.
Fanatycy tak zwani.
Daj spokój, jak ja to widzę, ja się zastanawiam, jak trzeba mieć nasrane we łbie z tym.
No.
Ale dobra, jak chcą, to niech kupują. Mi to nie robi, ja będę miał tylko śmiech z nich.
Nie. Nie wiem, ja nie kupię tej gry, nawet kurwa jakbym ją lubił, to prawdopodobnie bym jej nie kupił.
Mam dla ciebie szóstkę.
Okej. To no, to byłem ja przez przypadek.
Już straszysz. Gdzie tam ja i tak ogrywam wszystko na ten. Z Ubisoftu to ja ogrywam wszystko tak samo. Co to było?
Strefa.
A, jebło.
Dobra.
Ja ogrywam i tak z ten Ubisoft Plus.
Okej.
Już wolę sobie wykupywać abona abonament miesięczny i zagrać sobie na, na premierę, kurwa, czy trzy dni przed premierą.
Mam wyjebane w Ubisoftu.
Chociaż to też nie można nazwać.
Nie wiem, nie, Ubisoft nie jest dla mnie kurwa firmą, która kurwa jest poważna.
M K dwanaście masz tutaj.
Ja nie będę płacił im kurwa.
Zrzucam ci na M K dwanaście lekki uchwyt, lunetę szóstkę i kom kompa.
Dziękuję. Nie pojadę. Chociaż?
Ale jestem przecież koło ciebie. I, I masz magazynek do snajpera tam też.
Nie, znikło. Spoko.
Ja to co chciałem właśnie...
Red Dota chcesz?
Mam Red Dota. Ja ogólnie to mam wszystko. Dildo mam dla ciebie też. Takie nieużywane jeszcze czyste.
Spoko.
No nawet przy strefie jesteśmy.
Red Dota ja też mam.
A masz już dildo? Dobra.
Mam. sześćdziesiąt pięć. Dobra, na razie nic nie.
Bawisz się w wymienianie siana.
Na razie ta, ten sobie.
Ja już chyba co jedynie to bym mógł chyba sobie ten... Jak to się nazywa? Kamizelkę trójkę kupić. Bo tak to ja wszystko mam.
Tam kamizelki dwójki są chyba dwie, nie?
Gdzie?
No dwie na sklepie są dwie chyba, czy jedna jest?
No dwie są trójki, a nie dwójki.
Nie no, trójki.
Powiedziałeś dwójki.
Nie, trójki powiedziałem.
Powiedziałeś dwójki, Łukasz. Mam to nagrane.
Nie, powiedziałem trójki. Powiedziałem trójki, wiem co mówię, kurwa, przecież myślałem o trójce, ty, co ty ja tam.
Powiedziałem... Kurwa, później sprawdzę. Która to jest? Szósta minuta. Dlaczego ja szukam tego w ogóle?
Trójki.
A to chuj później poka... Na nagraniu dwójka. W sumie to nawet nie wiem, za czym ja szukam. Może tłumik się znajdzie dla ciebie. Tak to... Ja mam kompletnie wszystko.
piętnaście. No ja sobie kamizelkę kupię. I tłumik, na tłumik trzeba pozbierać i tyle, nie? No tak to nie potrzebuję już więcej nic.
Bandu, bandu, bandu już.
Mam sto piętnaście na to na ten. To
Żeby wymienić tą szóstkę, żebyś przez przypadek jej nie sprzedał.
będzie.
Dopiero bym miał śmiech. Ale żeby to było pierwszy raz? <laughs>
Strefa już leci. Tego też kurwa wymieniłem. Mało. Jeszcze sto pięćdziesiąt. Jeszcze nie, jeszcze siedemdziesiąt pięć, co ja gadam. Mam. Kurwa znowu mi wymienił.
O.
Tam jest jeszcze hajs, dobra. Dobra, można ten, można pod sklep już.
Już.
Tam auto, ja sobie tylko na żółty pójdę jeszcze po, na, po naboje, także.
Nie lubię.
No. No.
Hamulec.
No.
To sprzedać. Ile tych punktów jeszcze mam? sto dziewięćdziesiąt. Kurwa, jeszcze dycha potrzebuję na ten.
No co?
Na Battle Ready kita.
O.
Na Battle Ready. Tak, gdzieś były śmieci, to ja mogę sprzedać.
Dobra, to ja mam.
Dobra, już. Masz jeszcze dwieście?
dwustu nie będę miał, a co?
Ile masz?
siedemdziesiąt.
No nie, Battle Ready, żeby, żeby drugi kupić.
A ja mam.
Czy kupiłeś właśnie?
Nie, ja miałem z zadania.
No dobra, no ale dwa to lepsze dwa byłyby, no. sto dziesięć jest potrzebne w takim wypadku. Dobra, chuj. Idziemy.
Jedźmy po prostu i tyle.
Oko nie ma.
Jedziemy po zioło, idziemy po zioło.
Słabo.
O, dostałem właśnie S M S-ka. Weź drugą butelkę Healthy Start Vitamins dla twojego dziecka. Z N H S.
Mhm.
Driftem zakręt. Jechane.
To turbo, koniec paliwa zaraz będzie. Zmieniamy, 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 zmieniamy.
Na zielony mój kolor.
Jaki twój kolor? Chuja tam.
Ty się śmiejesz, ale od dziecka zawsze ja dostawałem zielone rzeczy.
Nie wiem, ten samochód jest różowy.
A dla ciebie to tak.
Nie rozumiesz, o czym mówię?
Rozumiem. Jesteś daltonistą.
Nie.
To nie wiem, o czym mówisz.
Dobrze, jak wysiądziemy, to się sprawdź auto.
No to ty sprawdź.
Widzisz, różowy?
A po bokach, kurwa, delikatnie różowego jest.
Ale nie jest zielony na pewno, nie.
Nie wiem, tu się zatrzymujemy?
Tu się zrzuci już. Tak. Spierdalaj, spierdalaj, odpal ten silnik, ty.
Jechałem.
Kurwa, aha, dobra, mi być.
Ło!
Spierdalaj, bo ja mam mało życia, chłopie.
Jezu! Strzelają.
Do strefy, do strefy, do strefy. Strzelali do nas.
O.
Jadą za nami chyba.
Zaznaczyłbyś coś.
Tu też strzelają. Wal na górkę.
Tu?
No, życie.
Dobra.
Ktoś tu jedzie. A nie, to samolot, dobra. Stop, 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 stop.
Balon, tam, spadochron. Jaskiniowiec. Up, up, up. Za tą górką.
Autobus jedzie. Tutaj.
Już biegnę.
Tam pojechał. Tam, tam na S W dwieście dziesięć.
Dobra.
Tam się zatrzymał? Tam się zatrzymali. To ci, co nas ostrzelali. Schowaj się, schowaj się, schowaj się. A, położyłeś jednego, tak?
No. O Jezu. Ała.
Jeszcze kto inny do nas strzelał?
Mamo, biją. Chyba.
Stacji? Nie, to by musieli być tamci. Dobra, chodź.
No, poczekaj. Ruszyli. Autobusem bez dwóch kół.
Oznaczysz mi ich?
No z żółtego wy, wyjechali. Z, za górkę się wpierdolili. Nie, ktoś inny strzelał jeszcze.
No, się zbieram, dobra. Tak, ktoś inny z... stamtąd gdzieś. Z ciężkiej.
Co tam u ciebie? Znowu ten chuj na motorze?
Tak, motory. Tutaj motory jeżdżą, kurwa. Chuj ludzi.
Ja bym patrzał z pomarańczowego. Bo tam wcześniej spadochrony były.
Mhm.
Pod ochroną leciał. A przynajmniej jesteśmy...
To ten jest dwunastka.
O.
Aż za strefą się prują. Dobra, chodź na, na krawędź. A mamy daleko.
O.
Jadą. Jadą, jadą, jadą.
Jedzie tu.
Dobra, nic nie zrobimy, zostaw go.
Tam.
Chodź tędy, chodź tędy.
Jeden gilacz był. Więc przejebando. Przebundo.
Dobra, można się na nich przypatrzeć teraz.
Oni pewnie...
Oni się zatrzymali chyba, nie?
Nie. Podejrzewam, że do strefy jechali.
Dobra. Dobra.
O, tutaj na wprost nas w mieście napierdalają się. O, jadą dalej.
Jadą dalej. Zatrzymali się jednak.
Biegnij przez ulicę, przejdźmy tutaj.
Tędy, tędy, chodź tędy, tutaj. Z tej strony.
Akurat patrzyłem na mapę. O!
O. Tamci, tamci właśnie, mówiłem. Ziomki z motorów. Tam są.
Tam jest. To są dwie ekipy walczące. Biegnijmy do strefy. Łukaszu.
No, no, no. Dyma rzucili sobie.
Tak. Ja tam wolę do strefy pobiec.
Ktoś rowerem tu jedzie ko mnie.
Ja słyszę. Jest koło ciebie.
O, i teraz jeszcze ktoś do mnie inny pruje. Dobra, nie żyję, fajnie.
Słyszę stamtąd.
Uciekaj, uciekaj, bo do mnie strzelają tutaj.
A, dobra.
Chociaż może. Rzuciłeś dyma? Teraz może dobiegniesz.
E, nie, nie dobiegnę, bo kurwa jedzie auto.
Dobra, to spierdalaj do strefy. Oj.
A, tam jeszcze jeden był. Chuj. Dobra.
Cupcio!
Trzynaste miejsce. Zajebiście! Yeah!